O nie, siemaneczko ludziska, Stavros osiemdziesiąt cztery, lecimy sobie z Warface'em po raz kolejny. Tylko mam trochę problem, bo pierwszy raz gram na tej mapie, to raz, a dwa gram z bronią, mm, z klasą snajpera. Więc będzie na pewno problem. Bo jeszcze tak to nie grałem. Ci na górze są. No i nie mam kompletnie pojęcia, kto gdzie jest. Tego będę się gubił na pewno na początku. Sztab. No ale wskocz tu. Nie możesz? Nie chce, nie chcesz, a nie będziesz. A no dobra. No i widzicie, każda frakcja ma swoją stronę, z której wychodzi i druga strona do niej nie może dojść. No i tu go cię, cię nie przejdę. Muszę zmienić od razu, czekaj. Pierwsze co trzeba zrobić, zmienić na strzelca. Jak zdechnę. Dobra. Aj, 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 aj. Dobra. Ale czekaj, przecież ja tu mogę taktycznie Stavros. O, jesz, już mi to niepotrzebne, to taktycznie, bo już mnie zabili. <clears throat> Znowu za usik. <clears throat> Dobra. Strzelaj go! No kill him go wąski! Zmiana klasy. Jak widzicie, zawsze jest postojowe na zmianie klasy. dziesięć sekund, jeśli dobrze pamiętam. Dobra, lecimy ten. Chcę pomóc ręczną. Dobra, już do ciebie idę. Dobra, idę do ciebie, Pelo. Dawaj, chodź tu. Widzicie, wspinaczka. Współpraca musi być. Ale nie wiem, kogo on chce tu strzelać. No nie wiem, co ty tu zrobiłeś, ale dobra. Pamiętajcie, zmienić szybciej niż przeładować. Dobra, dawaj. Pancerz się odnawia trochę. Aj, nie zdech. Nie zdech, hamnys. Menda jedna. Menda Mendelejew. Mogę wbiec do nich do góry? Nie mogę chyba. A tu jest wejście, a. Dobra, to idziemy. Dobra. Co mnie tu pchasz? O, ależ nam pięknie tu rzucił granata. Dwóch nas. Dwóch nas ubił z granatirem. A czekaj, bo to jest tak. I to jest tak. Tam będzie.
No nie, tam z dwóch, z drugiej strony dwóch stało. Nie będę zjeżdżał windą. <laughs> Nie będę. Asystent, no naprawdę. Asystent gespielen. Dobra, chowaj się. A kuku. No nic z tego nie zrobię. No bo nie mam kurna, nie mam kurna wizji. Flashbangiem dostałem i do dupy. Muszę też rzucać flashbanga. No już się bałem, że mnie kurna ubije. Dobrze, bardzo dobrze. Jak widzicie, zdy... <clears throat> Dobra. Oście, kurna, idealnie wbiegłem na granata, nie wierzę. Tam nawet nie ma co iść, bo tam tylko snajperska miejscówka. Dobra, udało się. Dobra, chowaj się. Praktycznie zeszliśmy na dół. No ale odejdź, odejdź, Kłęku. Przyblokował idealnie dosłownie gościu. Dobra. Tu jest drugie przejście. Dobrze. Pięknie. O, jaka seria. O, jaka seria. Dobra. Oj, ty ciulu! Żeś ty chamie jeden! No ty nie myta mendo, a tak pięknie mi szło. Tyle kuna miałem ich ubitych. Kurna, znowu się wystawiłem temu ciulowi przez ten krawężnik, że mnie widział. Krawężnik, tak, dobry jestem.
Hehehe, do budy. Dobra. Dobra, podwójne zabójstwo. No i o to chodzi. No i oto. O nie, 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 nie. Dobrze, pięknie. Ej, czekaj, bo tu mi się amunicja kończy. Ej, amo. Dobra. Mi się tutaj odnawiaj pancerzyk. Widzicie, w prawym dolnym rogu mamy pancerz, który nam się odnawia. Życia też mamy. O, co mnie tu jakieś... No. Kolejny do, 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 do kolekcji. Aj, nie zdążyłem! Nie zdążyłem uciec, zachować się za roga. Czekaj, bo to jest tak. A, yy, tu bazuka jest. Chciałeś być. Pięknie. Dobra. Dobra. Aj, nie, z dołu! A cię widziałem, ty chamie, ale podwójny kill miałem, widzicie? Headshotcik. Idzie, jakoś tam idzie. Idzie, idzie pod Beskidzie. Gdzie ty tam strzelasz? No, z czym do ludzi? Co chciałeś być? Dobra. Aś, kurna, za wolno. Za wolno strzelałem i dlatego mnie ubił. <clears throat> Ale prowadzimy, jest dobrze, pięcioma, yy, a, ośmioma. A koko. <laughs> No, gdyby mnie ten nie zablokował na tych schodach, to by mnie tam dawno nie było i bym, kurna, uciekł mu. Jakbym mu uciekł, to by mnie nie zabił. Ja, bo mi się tu amo kończy. Mi have no amo. Haha.
Ty, można tu wskoczyć. A jak ja tu skoczyłem? Wskoczyłem tu. A, to dobre. Oż ty ciulu! <laughs> No, ciekawe czemu. <laughs> Chciał mnie kolega wykopać, bo mu się nie podobało, że za dobrze gram. <laughs> To świadczy o wszystkim. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Zobaczmy tylko statystyki końcowe. Widzę, że mapa następna będzie ta sama. Więc nie ma co ten. Widzicie? O, nie będzie ta sama. trzydzieści jeden, dwanaście, trzydzieści sześć, Lifestealer. Nie, będzie ta sama. Tak więc dzięki, narka. <laughs>